Są bardzo dobre do takiej otwartej rywalizacji pełnej, czyli można tu dawać z siebie wszystko, jest bezpiecznie, skocznia jest świetnie przygotowana. Wczoraj do pierwszej w nocy, właściwie dzisiaj do pierwszej w nocy skocznię przygotowywano i od rana wcześnie, także wytworzyła się już rywalizacja, tu już nie ma odpuszczania. Adam ma duże fory, prawda, po tej pierwszej serii, będzie go trudno przeskoczyć, wydaje się to nawet już niemożliwe, ale między Hulą i Stochem będzie ciekawie.
Krzysztof Miętus, Marcin Bachleda, Dawid Kubacki, Stefan Hula, Kamil Stoch, Adam Małysz. Tak wygląda kadra Polski na turniej czterech skoczni. Nie ma niespodzianek.
Nie ma niespodzianek, trener po treningach jeszcze tutaj zdecydował się, żeby ten skład zostawić właśnie taki. Nie ma tutaj też sześciu zawodników, którzy wyjechali na Puchar Kontynentalny do Einsiedeln, więc nie prezentujemy tu całej naszej polskiej czołówki, ale to dobrze, bo w zawodach wystartowało 78 zawodników. Mimo to kilku jest jeszcze przedskoczków, których trzeba było zostawić i kilku juniorów, których czy kilkunastu, którzy trenerzy jeszcze nie zdecydowali się wystawić na Wielką Krokiew, ponieważ to jest początek sezonu, jeszcze nie są do skakania tu na tej dużej przygotowani. Także stan ilościowy mamy naprawdę dobry.
Oczywiście kibice najbardziej liczą na Adama Małysza, że powtórzy swój znakomity wynik sprzed 10 lat i znowu wygra turniej czterech skoczni. On jest w takiej formie, że jest w stanie tego dokonać?
No ja myślę, że jest, że no jest w bardzo wysokiej formie, to już pokazał, prawda? Tu nawet pokazuje na tych mistrzostwach. Odskakuje naprawdę świetnie dysponowanego Hulę i Stocha i jeszcze bardziej odskakuje pozostałych. No, <laughs> gdyby to się udało, to ja już bym podejrzewał, żeby się tworzyła pewna cykliczność. W 2001, w 2011, a potem to już w 2021 by trzeba było liczyć na kolejne zwycięstwo.
Ale chyba kibice mogą też ze spokojem oczekiwać występu pozostałych naszych zawodników. Ostatnie zawody w Engelbergu, trzech Polaków w dziesiątce, pokazały, że naszych skoczków stać na znakomite wyniki i chyba są w stanie to powtórzyć.
Tak, a poza tym oni już dysponują większą pewnością siebie, to już nie są tacy zastraszeni młodzi skoczkowie. Nie mówię o Małyszu oczywiście i Stochu, to są doświadczeni.
Ale po Stefanie Huli najlepiej to widać.
Tak, to już są chłopcy, którzy podejmą walkę w tej rywalizacji na turnieju czterech skoczni, w tej rywalizacji parami, prawda? Bo to jest właśnie ten specyfika turnieju czterech skoczni. I myślę, że będą na tyle zadziorni i agresywni, że w tych pojedynkach będzie ich stać na wygrywanie, a nie na liczenie na słabszy skok rywala.
Już za kilkadziesiąt godzin będziemy się emocjonowali tym, co będzie działo się na skoczni Schattenberg w Oberstdorfie. A to jest takie specyficzne miejsce, bo tam turnieju czterech skoczni nie można wygrać, za to można go przegrać. Co ciekawe, Adamowi Małyszowi nigdy na tej skoczni specjalnie się nie wiodło. Co prawda dwa razy był na podium, ale zaliczył też kilka słabszych rezultatów. Czy to może być taki papierek lakmusowy, który pokaże, na co go stać?
No, przede wszystkim w pierwszych zawodach turnieju czterech skoczni w Oberstdorfie nie można stracić zbyt dużo punktów.
Natomiast skocznia jest troszkę chimeryczna, ponieważ po przebudowie, kiedy ją zrobiono nieco większą, wypłaszczono ją i w związku z tym coraz większe znaczenie mają tam te ruchy powietrza i wiatry, które tam się pojawiają właśnie wieczorem. No i tu jest niebezpieczeństwo takie, że jak się źle trafi i straci się tam sporo punktów, to potem trudno nadrobić. A ja tylko przypomnę, że w turnieju czterech skoczni zlicza się punkty zdobyte przez zawodników, te punkty, które dostają za długość skoku i za ocenę i za styl.
Ale to jest też znak czasu. 10 lat minęło od zwycięstwa Adama Małysza w turnieju czterech skoczni i proszę, dwie z tych skoczni już tak naprawdę nie istnieją. Całkowicie przebudowane, zbudowane w zasadzie od nowa Innsbruck i Garmisch-Partenkirchen. Zupełnie inna jest też skocznia Schattenberg w Oberstdorfie, a Małysz cały czas w czołówce. Jak to się dzieje?
No właśnie, to jest ciekawe, chociaż przecież są starsi zawodnicy od Małysza i jeżeli Adam zdecyduje się, a ja bardzo bym chciał, dociągnąć do Soczi, to tam będzie miał dopiero 36 lat, także ciągle byłby zdolny do osiągania największych osiągnięć. On pewno sam jeszcze o tym nie wie, czy będzie kontynuował karierę dalej, czy nie. Na pewno to zależy od wielu czynników. Natomiast ja bardzo chciałbym, żebyśmy go jeszcze w Soczi widzieli, nie tylko za rok, ale za 3 lata.
Na koniec jedno słowo o drugiej serii. Adam Małysz może czuć się zagrożony, czy może na luzie podejść do tego drugiego skoku?
Nie, ja myślę, że Adam będzie się starał skoczyć tutaj jak najlepiej, ponieważ to będzie ostatni skok przed już wyjazdem do turniej czterech skoczni i będzie, tu musi już, tu się nie ma co oszczędzać. Jak pierwszy wyszedł, on musi potwierdzić drugim, że jest wszystko w porządku, że jest w pełnej formie, że się mu to uda zrobić i to będzie chciał zrobić. A walka, którą będziemy obserwowali, rozegra się między Stochem i Hulą o drugie miejsce.
A
Trzeciego w klasyfikacji generalnej letniego Pucharu Kontynentalnego sprzed roku. 110 metrów w serii pierwszej, ale z dużymi problemami. Aktualnie Marcin Bachleda jest 47 w zawodach Pucharu Świata. W letnim Pucharze Kontynentalnym był 9, teraz zdecydowanie lepiej niż w pierwszej serii
I to był skok, który powinien mieć miejsce również w pierwszej serii.
Marcina Bachledy. Gdyby on skoczył tak w pierwszej serii, wówczas na pewno biłby się, jeśli nie o złoty medal, to o srebrny. 125 metrów Marcina Bachledy. To też dobry prognostyk przed turniejem czterech skoczni, aczkolwiek w przypadku Marcina w wielu konkursach było tak, że on miał problem z drugim skokiem, że zawsze ten jeden skok zawalał.
Tak, no, najważniejsze jest w skokach narciarskich, jak to często zawodnicy jak mantrę <laughs> powtarzają, oddać dwa równe, dobre skoki.
Oddać dwa. No i kolejny zawodnik na belce startowej, kolejny z gości z Rosji, Aleksiej Romaszow. 109,5 metra w serii pierwszej, w drugiej zdecydowanie bliżej od Marcina Bachledy.
No na pewno to nie jest odległość 0.
Nie, tam było około 107-8 metrów, myślę.
107. No to ustalmy, że było gdzieś w granicach 107, 108. Zobaczymy, czy mieliśmy rację. Sprawdzimy to, proszę Państwa, po konkursie. Wojciech Gąsienica-Kotelnicki długo prowadził w tym konkursie po pierwszej serii.
110,5 metra w pierwszej serii. To jest też zawodnik, który trenuje kombinację norweską.
Czyli trenerzy odpowiedzialni za pracę z kombinatorami winni być chyba po dzisiejszym konkursie zadowoleni. Widać, ta ich praca nie idzie na marne. 98,5 metra Gąsienica-Kotelnicki. No i teraz powinniśmy zobaczyć Dawida Kubackiego. 71 numer startowy. Dawid Kubacki będzie nas reprezentował w turnieju czterech skoczni i proszę bardzo, po raz kolejny widzimy skok ponad 120-metrowy.
Ponad 120. Przypomnijmy, że w pierwszej serii miał 110,5 metra. Teraz 120.
124. Zważywszy na fakt, że Marcin Bachleda skoczył 125, kto wie, być może będziemy świadkami zmiany na pozycji lidera. Ale to dobrze świadczy również o pracy Łukasza Kruczka, że ci jego zawodnicy są zdecydowanie wybijającymi się postaciami tego konkursu.
No i tak powinno być, że kadrowicze powinni tutaj brylować i udowadniać po raz kolejny, że zasługują na tą kadrę.
Łukasz Rutkowski, kolejny z kadrowiczów. Nieco krótszy to był skok Łukasza Rutkowskiego.
Łukasz Rutkowski obecnie prezentuje troszkę słabszą formę i w tych pucharach kontynentalnych, na które był i teraz w tych mistrzostwach Polski, myślę, że skacze poniżej oczekiwań co do tego zawodnika.
115,5 metra. Łukasz, przypomnijmy, w Pucharze Świata zajął drugie miejsce w konkursie drużynowym w 2009 roku. Był czwarty również w drużynie w Mistrzostwach Świata w Libercu przed rokiem. W drużynie lepiej mu szło w juniorach, zdobył w Mistrzostwach Świata miejsce trzecie w Zakopanem w 2008 roku i był czwarty indywidualnie. A teraz klasyfikacja. Na pierwszym miejscu Kubacki, na drugim Bachleda, na trzecim Rutkowski. Różnica między Kubackim a Rutkowskim naprawdę już znaczna. A przypomnijmy, że ci najlepsi jeszcze będą skakać.
106 metrów zawodnika z Rosji.
I w tej chwili będziemy mieli Krzysztofa Miętusa, który też jest zakwalifikowany na turniej czterech skoczni.
Krzysztof Miętus, pierwszy w drużynie w letniej Grand Prix w Hinterzarten. Trzecie miejsce w drużynie w Mistrzostwach Świata Juniorów w Zakopanem. Krzysztof Miętus w powietrzu, nieco krótszy ten skok.
Myślę, że nie może Krzysiu uważać, że te oba skoki były udane, bo i ten 113,5 metra z pierwszej serii, jak i ten w drugiej serii zdecydowanie według mnie są poniżej jego możliwości.
Niezadowolony. 111,5 metra. Przypomnijmy, Krzysztof Miętus reprezentował nas w Whistler w olimpijskim konkursie. Tam zajął 36. miejsce. A teraz, proszę Państwa, ten, na którego liczymy w kontekście turnieju czterech skoczni bardzo, ale nie najbardziej.
A w tej...
Ten, który nie bał się powiedzieć przed igrzyskami w Vancouver i jadę po medal. Nie udało mu się, ale ten chłopak naprawdę potrafi daleko latać. Kamil Stoch, świetny skok drugiego, można powiedzieć, polskiego skoczka po Adamie Małyszu.
No to już tu jest już walka o te miejsca na podium.
Kamil Stoch, proszę Państwa, broni mistrzowskiego tytułu zdobytego przed rokiem na skoczni w Wiśle Malince, skoczni imienia Adama Małysza. Przypomnijmy, proszę Państwa, że w wieku 12 lat na tym obiekcie Kamil Stoch skoczył 128 metrów. To jest nieprawdopodobne. Kamil Stoch, rocznik 1987.
I w tej chwili Stefan Hula. Ciekawe, jaka będzie jego odpowiedź.
Stefan Hula pół metra dalej skoczył w pierwszej serii od Kamila Stocha. Zobaczymy, jak teraz ojciec Stefan Hula, widzieliśmy go tutaj, na pewno ściska mocno kciuki, tym razem Stefankowi się nie udało.
Niestety ten drugi skok zepsuł.
To jest też problem Stefana Huli, że on nie potrafi oddać dwóch równych skoków.
Słabszy.
To się chyba rozgrywa w głowie. 115,5 metra.
Po prostu Stefan za bardzo chce.
No tak to nieraz bywa, jak się bardzo chce, to nie bardzo wychodzi. Proszę Państwa, a teraz ten, którego wymienianie głównych tylko sukcesów zajęłoby zdecydowanie więcej czasu niż sam jego skok, czyli Adam Małysz. Kiedyś pytałem Adama Małysza: Adam, ile ty zdobyłeś medali Mistrzostw Polski? On mówi, tak, żebym policzył, to nie wiem. Jest tego tak dużo. Adam Małysz po raz drugi. Adam Małysz zdecydowanie udowodnił to, że jest najlepszym polskim skoczkiem w chwili obecnej.
Najdalej, najdalej.
No i zobaczymy, to jest teraz tylko formalność. W zasadzie, żeby Adam Małysz przegrał te zawody, no musiałby skoczyć, nie wiem, w granicach chyba 105 metrów, 130 metrów.
130 metrów, więc absolutnie dwa najlepsze skoki, najdalej.
I dwa, można powiedzieć, Rafał, przepraszam, że ci wchodzę w słowo, równe skoki, 130, 132 metry. Bardzo dobra forma Orła z Wisły przed turniejem czterech skoczni.
Ja myślę, że możemy być spokojni co do występu Adama na turnieju czterech skoczni. Wiadomo, życzymy mu jak najlepiej powtórzenia tego sukcesu sprzed 10 lat, gdzie, tak jak przypominałeś, wygrał turniej czterech skoczni, potem był jeszcze trzeci, ale myślimy, że w tym roku też tam na podium stanie.
Proszę Państwa, Adam Małysz w 2001 roku, kiedy wygrywał turniej czterech skoczni, był wielką niespodzianką, szczególnie dla organizatorów tego turnieju. Nie przewidywali oni tego, że zwycięży Orzeł z Wisły i nie było wtedy, kiedy odbierał główną nagrodę za zwycięstwo w klasyfikacji generalnej Mazurka Dąbrowskiego.
Tak, bardzo mu było przykro z tego powodu i bądźmy takiej nadziei, że będzie to w tym roku.
Proszę Państwa, Adam Małysz po raz kolejny najlepszy. Adam Małysz, Orzeł z Wisły, mistrzem Polski w skokach narciarskich na Wielkiej Krokwi w Zakopanem. Dziękuję Państwu za uwagę.
Rafał Kot.
I Robert Walczak, do zobaczenia, do usłyszenia.
Adam Małysz mistrzem Polski. Wiemy już wszystko. 130 metrów w drugiej serii. Nie było absolutnie żadnego odpuszczania. Pokazał Adam, kto tu jest najlepszy.
No, dokładnie tak. Rzeczywiście pytałem w przerwie Adama, czy to tam mu jakiś podmuch wiatru w tym pierwszym skoku pomógł, ale nie, on mówi, że to po prostu był doskonały skok i ten drugi równie dobry, także odskoczył i w drugim skoku pozostałym zawodnikom.
Małysz, Stoch, Hula, Kubacki, Bachleda. Widać, że ta czołówka nasza trzyma się mocno. Jednak Stefan Hula chyba nie wytrzymał ciśnienia.
No to trzeba by go zapytać, czy to był efekt jakiegoś błędu, czy mu tam znowu się coś z powietrzem stało. Myślę, że nie wytrzymał, że poczuł szansę zdobycia tego srebrnego medalu, bo o złotym chyba tutaj mógł pomarzyć tylko. No i ten skok no, może zepsuł. No, zobaczymy, ponieważ w treningach skakał dobrze i w kwalifikacji, więc nie jestem zaniepokojony, ale czasami się tak zdarza, że coś tam nie wychodzi.
Kamil Stoch za to pokazał, że gdy jest ten moment nerwowy, gdy trzeba powalczyć, to on jest w stanie to zrobić.
To on już jest gotowy, tak, on już jest gotowy w tej chwili walczyć rzeczywiście.
To świadczy o klasie zawodnika.
Tak, oczywiście straty do Huli nie miał zbyt dużej, ale on wie, że to jest numer 2 i ten numerem 2 tutaj chciał zostać, także udało mu się to, tak prawdę powiedziawszy, gładko, bo mu też Stefan na to pozwolił.
Marcin Bachleda pozytywnie zaskoczył w tym drugim skoku. Znaczy może nie zaskoczył, bo on się dobrze spisywał w kwalifikacjach, w treningach, tylko mu nie wyszedł ten pierwszy skok.
Tak, troszeczkę za bardzo aktywnie wyszedł z progu, rzucił się do przodu i potem Był za bardzo już przed nartami, te narty go nie utrzymywały i stąd słabszy skok. To był Stefana Huli, skok przed chwilą.
Teraz widzimy Kamila Stocha.
Tak, to już jest dobry, dobry skok. Proszę, jaką tu miał jeszcze i wysokość miał, tak?
Widać, jak spokojny był to skok.
I dojście do lądowania fajnie mu doszło. No i 126 metrów, czyli 4 metry do Adama, no to to już jest gdzieś tam w pobliżu.
No i teraz mamy Adama Małysza, kolejny bardzo dobry skok.
I Adam.
Tylko patrzeć i delektować się.
Tak, tak, rzeczywiście. Myślę, że tu jeszcze coś można poprawić, ale Adam tu nie odpuścił, skakał zawodniczo, to znaczy nie traktował tego treningowo. On tutaj skakał w zawodach, on się chciał pokazać i on wiedział, że ludzie też chcą popatrzeć przed wyjazdem na turniej czterech skoczni, na jego zawodnicze skoki, a nie jakąś zabawę i naprawdę przykładał się tu i zasłużenie wygrał.
Adamowi Małyszowi gratulujemy. My już żegnamy się z widzami programu pierwszego. Widzów TVP Sport zapraszamy już za chwilę na dalszą część naszego studia. Apoloniusz Tajner, prezes Polskiego Związku Narciarskiego, był Państwa i moim gościem. Dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Michał Cader, dziękuję i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Niezwykłe sportowe emocje zapewnia Grupa Lotos, generalny sponsor polskiego narciarstwa.